Ty, szybko tu! Mamy <laughs> zajebiste postacie level jeden.
Kamil, jesteś?
Zapierdalam tam już.
Zapierdalaj. Idę tutaj. Ej, co oni mają?
A ty co robisz?
Czekaj, to jest Vel'Koz Kalista na bocie?
A to prawda, że to ty zajebałeś płaszcz i kurtkę Holakowi i Sucharowi?
Ja? Nie potwier- Nie potwierdzam.
Nie, kurwa, mój stary.
Ale nie zaprzeczam.
Wyszkolił się mamon, dobrze idzie.
<laughs>
<laughs>
Oro, kłopo, kłopoty Najmana ma.
Ty, co tam robisz? Co tam, co tam robisz, kurwa?
Ej, co ty robisz? Ej, kurwa, flashuj,
Eee,
<laughs>
flashuj!
flashuj był! Dobrze.
Dobra, jest, kurwa.
Ej, Sion itemów nie kupił, itemów nie kupił.
Zbajtowani.
Przerwijcie mu rekal.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, dobra.
Rekal mu przerwajcie.
Dobra. Ej, chodź, chodź, chodź. Ty, w ogóle jak my hukniemy kogoś, to my
Ej, no kurwa, gram
Nie
nawet...
pianą, to raczej wam nie pomogę level jeden.
pierdolę, robię tutaj.
My nawet damage'a nie mamy.
Królu, musisz go huknąć.
No próbuję, ale to widzisz.
<laughs> Ale jak zwykle mają cię w chuju wszyscy pieczą.
Tu, tu i tu widziałem gościa i
Ale...
Dobra,
kurwa
Ale ja ich...
stopa!
Syndreusz spierdolił stamtąd.
Nie, na luzie, na luzie.
Stopa, za to, za to, że kiedyś byłeś frajerem i mammon cię zmutował, nie liszujemy. W kolejnej gierce możemy dopiero, nie, Kamil?
Ty, a od- odmutowałeś go już małą chociaż?
A, już dawno.
Już dawno.
O, to dobrze.
Chociaż dzisiaj z jakiegoś powodu miałem go zmutowanego. Musiałem jeszcze raz.
<laughs> Nie, nie obijaj tego, kurwa, na końcu się dobija, rozumiesz to?
Nie wiem co.
Czy
Hmm, to nie wkurwiaj
Nie klikaj
to jest sa...
mnie.
tych creepów.
Czy to jest Sion support?
Proszę, stój tutaj, stój tutaj. Ej, nie, dobra, my nie wygrywamy level jeden.
To jest Sion? Kurwa, nie wiem, co to jest za Sion. Bez item.
Dobra.
Ty dalej nie kupił itemów.
Ka- Kamil, posłuchaj mnie. My przegrywamy, nawet jak hukniesz, rozumiesz?
No nie rozumiem. Dlaczego? Bo słaby jesteś czy co?
Aj, kurwa, no takie mamy postacie, no czego nie rozumiesz, no?
No to po chuj wziąłeś taką postać. Mówiłem ci weź inną.
No, ale...
<laughs>
No kurwa.
No ale kurwa, ale to twoja postać jest chujowa, nie moja.
Nie ta... No to uderz coś. Co może zrobić? Kulkę rzucić, kurwa, i do dzioba wziąć ją.
Zaraz, kurwa, tobie do mordy dam kulkę i wyjeb...
Dobra.
Bo człowieku, tak bez kitu, Syndra to jest raczej mid hero, nie widziałem jeszcze na dekery.
Dobra, ale nie odzywaj się już, proszę.
No ale no tak, no nie wiem, no.
Ja też takich nobów nigdy w gierce nie widziałem, wiesz, od kiedy zacząłem grać pro.
No to widzisz, no to bierz, do,
No i niestety, kurwa.
Nie, wpierdalam ci się na midę jak coś.
to bierz dobre ludziki.
Najwyżej się wypierdolę.
Dobra, zapierdalaj.
Uważaj, bo on jest tutaj.
Ej, kurwa, ty, ty byłeś tu.
Ale... No, patrz na mapę.
Dobra, pa, pa, pa.
O, faktycznie jest tutaj, masz rację.
Dobra, teraz patrz to, pa, pa, pa.
Ty kurwa, ale szybki. <laughs> Co jest, kurwa?
Dobra, i klęsa nie ma, co za śmieć.
Nawet nie wiem, co on gra za spele.
Kto gra, bo mnie nie było? No najlepszy sztywne gity.
Już nie ma ani jednego, ani drugiego jak coś.
Tylko kanonka nie dobrze.
Dobra, teraz już możesz hukować. Teraz już możesz hitować, dobra?
Teraz, jest, teraz już nie jesteś nobem, już jest dobrze.
Ja mam level dwa. Ty wiesz w ogóle jak działa kurwa LOL, czy ty, ty chcesz mnie podkurwić? Bo ja nie rozumiem, o co
Nie no, ty wiesz
cztery x,
chodzi.
jak działa, ja nie wiem.
pompeczki per wyjebka co chat.
No wiem.
Tylko czekam na kanonka, bo nie chciałem go stracić.
Myślę, że to zajebisty pomysł.
O, i
Za tydzień same
Jak ty...
chuj wyszedł.
chady na chacie.
Dobra, kurwa.
No.
Do buzi bierzesz Vel'Kozem.
Mlaskaj se tam, Vel'Koz. Ale nie Ksajona, no!
A kogo mam, kurwa?
No, a nie wiem, kurwa, Pana Boga, wiesz? No Kalistę może, co?
E, schodzisz na mi- e, schodzisz, schodzisz tym, tym kurwa.
To, idę, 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 tylko kurwa, wiesz co?
Tak, ja idę.
Uważaj.
Obaj dawaj.
Nie mam heala, nie mam heala. Może wygramy, może wygramy. Podchodź, podchodź, fleszy, fleszy w nią!
Idzie Riven, ale to...
Dobrze, dobrze, dobrze. Zabiję, zabiję.
Dobra.
Wszystko super.
No.
Jest super, kurwa, Kamilek.
Ile mogę?
Patrz, co się dzieje, widzisz to?
Pyk, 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 double kill, pewnie, że tak, kurwa, bo ktoś tu jest dobry blitz, kurwa.
Patrzysz? No, Sritz, kurwa.
Ty, zrobiłem najgorsze
No.
To ja.
kombo i tak zabiłem, niesamowite.
O kurwica, ty.
S.
Ty, chodź tu tą Queen, szybko!
Dobra, cofam się. I co teraz kupić? Vysotzky, powiedz mi.
No Last Chaptera, nie?
Teraz?
Lecisz chyba.
No kurwa, no to ta Queen tu
Jakaś kurwa obrotówa, ty.
Pick, pick and brain kup, pick and brain.
przyjdzie kiedyś czy nie?
Ty.
<laughs>
A może nie?
W Honie takie zawsze się mówiło, bo tam jest item mózg. Jak ktoś pytał, co kupić, to kup mózg. Było zawsze, pick and brain.
Gratuluję mózgu, nie?
Ta.
Tepuję, kurwa, na topa! Poczekaj na mnie, Vysotzky, jaką ty jesteś kurwą jebaną, naprawdę. Dobrze cię wczoraj nie było w tym klubie.
<laughs> Dzięki kurwa za tego kileczka.
To niezły teleport. Po ile razy tego M? M wygrałem?
cztery zero.
Dobra, już, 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 już.
Ej, B, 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 B. Kurwa, Kuba.
Sam tu siedzę.
A czemu Vysotzky nic nie mówi?
O kurwa, ja mam na przycisk. <laughs> To...
Ej, zbajtowałem trzech typów na topa, dobra, jest super.
<laughs> Zapomniałem o tym.
A dlaczego nie oddajesz killa? Czemu jesteś takim chujem?
No jak kurwa nie... A...
Ale, ale co?
Czekaj, uważasz, że powinienem ci dać, stepować do końca i wtedy podjebać killa?
<laughs>
No on tak właśnie U Master dwa razy wygrał.
Co ja jestem kurwa niesztywnym gitem?
Dobra, kurwa. Kurwa, pomlaskaj se tam, bo to jest chuj, nie?
No nawet, nawet nie potra- nawet nie potra... Tak się to robi, pomaskaj se.
O, profesjonalnie, kurwa.
No i zobacz kurwa, nawet tutaj boss od tego ci mówi.
Pomlaskaj se.
Kurwa.
Profesjonalista.
Panowie, to ja wam dam pomlaskać sobie, dobra? Ja nie będę się wpierdalał w was. Pomlaskajcie se tam.
Ty to lepiej tu choć level wbijaj, bo straciłeś tyle farmy, że już nic nie znaczysz póki co.
Ty nie odzywaj się już nawet.
Dobry T P, dobre T P.
To ja zajdę może z linii, żeś więcej expa dostał, co?
No chodź, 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 zabijemy Kalistę, hukuj go.
Hmm.
Chodź. Patrz, widzisz to? Patrz, patrz,
Widzę.
Kurwa.
patrz, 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 Predator.
To jest Poppy, nie?
Stunik! O kurwa!
Z- Widziałeś to się kurwa robi? Tak to się kurwa robi. Ja tu już Siona obijam.
Dobra, zademy na mizie.
Za trzy sekundy ci pomogę, uciekaj. No ale musiał flesza
Opi ty.
Nie no kurwa, co ty robisz tą syndrą?
spalić, nie mogłem nic więcej.
Ja pierdolę, co ty odjebałeś, kurwa, Kamil? Przecież stunowałem, a ty kliknąłeś huka w tym samym momencie, no ja pierdolę! I go zatrzymałem w miejscu!
No. No ja bym go przyciągnął.
No a powiedziałem ci, że będę stunować, ty nic nie mówisz.
No nie było cię słychać nawet.
Nie, potrzebuję, potrzebuję dwie wersje zdarzeń, co się tam stało, mammon?
No ty nie... Proszę, niech ktoś mi wysyła wara, war na czacie, bo to jest chuj, nie?
No. No, hakowałem kurwa gościa, on stu napierdol, no i mój hak nie zadziałał.
Nie mówiłem. Dobra, war, potrzebuję wara. Wysyłać mi kurwa wara i sprawdzajcie to. Bo to jest chuj.
Dobra, wpierda... E, plecy masz tym, tym Wysockim.
Dawaj, hobijemy się. Podchodź, podchodź.
Mają flesze, coś tam?
Nic nie mają.
Podpalane.
Dobra, kurwa.
Idę.
Łapie.
Dobra, wypierdalać z tego mida.
Łatwiutko.
A!
No i ładnie.
Dobra, S.
Chciałem tego Siona ominąć, bo bym haczka nie mógł dać, ale dobrze wyszło.
Super. Ty, a ty żyjesz? A, lol, ty zginąłeś. Pasywkę miałeś od...
Lol, co to, co to się stało z tym?
Sionem?
Nie, to z tym Viego zginął, co?
Dzięki, siema
Dobra,
Y, Wziąłem
Marcin,
czekaj.
Siona i mi pasywkę odpalił, jak zginąłem.
radosny i wszystkim za primy.
A, kurwa, mówię, co? Pierwszy raz coś
Olek,
No, no, no.
takiego widziałem, mówię, co
Boblikow, trzy trzy
Spra-
jest?
lolwik.
sprawdzam wara.
Yy, nie zrobię czterech pompek co wyjebkę.
Spoko. Ty, ja ci mówię, że ja nie słyszałem na Discordzie, a ty mi wara sprawdzasz te kurwa jakiegoś tam.
Nie odzywaj się teraz.
Ta Poppy była na bocie?
Ja mówiłem stunik, ty nic nie powiedziałeś, więc to twoja wina.
No, no bo nie słyszałem, kurwa.
jeden zero.
Tak? Nie było
No to sobie umyj
Poppy się
słychać u mnie.
uszy.
wyjebała na midzie, Rybson.
jeden zero dla mnie.
A, dobra, dobra.
Dobra, ja chociaż nie cofam, bo szkoda mi kanonka.
Nie, dobra, no weź tego kanonu, no.
Dzięki Tatio the God za suba.
Dobra, cofamy.
Ta, weź kanonka, ku...
No kurwa, no jaki ty jesteś nobem, ty nawet nie umiesz dobić kanona, ja pierdolę.
Jesteś... Ty kurwa głąbie pierdolony, jak odejdziesz od zasięgu, to nie ma, działa moja pasywka, wtedy nie mogę dobić.
Ja pierdolę, odszedłeś od zasięgu, jeszcze zwalasz winę na niego? Jaki ty jesteś nobem, kurwa.
Kurwa, czemu się domyślił? Chciałem go w chuja zrobić.
<laughs>
Chuja to sam siebie zrobiłeś, kurwa.
<laughs>
Pierdolony, kurwa, jeszcze, jeszcze chciał, kurwa, kota ogonem odwrócić, zobacz go.
No chciałem.
Hmm.
Chciałem, żeby białe wyszły na czarne.
Zaraz mam szósteczkę.
Ja pierdolę, człowieku.
No, zabijamy ich zaraz. Ej, Kamil, jak ja wbiję szóstkę, nie?
Mhm.
To Kalistę zabijamy na hita, to musisz w nią jakoś tak flashnąć albo coś.
Nie mam fleszyka, dziewięćdziesiąt pięć sekund, to podpalnie pięć.
A czemu Hextech flasha nie grasz?
<laughs> Kurwa, który raz już to słyszę.
Nie wiem, tak naprawdę, kurwa.
Nawet... <laughs> No ja też nie wiem tak naprawdę, już trzy razy mówiłem o tym.
Co to zawsze? No Blitz mi takie runy ustawia po prostu, no.
<laughs> Blitz ustawił...
Ej, ja tu jestem, ja tu jestem, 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 jestem.
Pomocy! T P, T P, T P na bota!
Poczekaj, kurwa, przeżyjesz tym, to, to...
Przeżyję, bo ja zabrałem ją jeszcze od niego.
No do dive'a jest,
R K?
O
jak coś.
No idę, idę właśnie.
kurwa, ale jesteś nobem.
Ja pierdolę, Vysotzky, kompromitacja totalna.
Stawiam
No puszę
Nawet...
tego skurwysyna.
szybko, ja to, ja to szybko puszuję.
Na, nawet Wara nie ma co
Ja? Dobra.
Tam przerwaj, przerwaj Rykala.
robić.
Nie, no, nie recalluję.
A jeszcze,
Kurwa, na chuj ty się odzywasz, jak nawet nie potrafisz nic zadżobać tą, tą syndrą.
Ona spierdala, ty.
a jeszcze Poppy zabrałem, bo biegła w was, ją hapnąłem z powrotem, żebyście uciekli.
<laughs> Dracula spoceńcu, daj trochę pograć, Sion pisze, dobra, Polacy w enemy.
Dobra, bierzemy turę.
Nawet jak to przegramy, to nie jest wstyd, bo typy snajpują, wyjebane w takich ziomków, nie?
Kurwa, no nic. No to wiesz, co grę będą ghosterzy, tak?
S, ale zgranko, co? Vysotzky.
<laughs> Haha, no ale synergia.
Czemu ty nic nie mówisz?
Kurwa, wyłączam ten przycisk, nie będę trzymał z tym przyciskiem.
<laughs>
Wszystko, cały, cały czas zapominam, aktywność głosowa włączona.
Odfleszował śmietnik. Kurwa, kłopoty Najmana.
Będziecie słyszeć klawiaturę, mam to w chuju.
A wytłumacz mi, Kamil, czemu ty jak, czemu ty jak nie trafisz huka, to ty zapierdalasz do przodu?
Chuj tam w tę klawiaturę.
Ty myślisz, że tutaj coś się stanie?
Czy ty jesteś pierdolnięty? Gość nie dość, że zrobił fikołka, to jeszcze teleporta zajebał z flesza, kurwa, żeby mi uciec.
No dobra, ale to uciekaj po tym, jak już odfleszował, no na chuj ty biegniesz do przodu.
Ty.
Bo myślałem, że chcemy go zabić.
Świrujemy coś tu?
Kurwa,
Ja,
No a czym mam go
co jest?
ja bym świrował, no, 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 ja bym świrował.
zabić? Zostań.
Chciałem sprawdzić, czy mnie posłuchasz. Dobra.
Ściśnam, kurwa.
Dawaj, no spróbujemy może, co?
Dobra.
Dawaj, ho.
Ty!
No i chuj.
O kurwa. Co nie, to, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
O kurwa. A!
Eee!
Kurwa!
Bardzo dobre jest.
No ile tych power shotów można
Dobre, dobre, zabiliśmy, zabiliśmy.
Dziwny ten tower,
oberwać,
To
coś, coś poddymił
kurwa?
dobre, to dobre, to dobre.
ten tower za bardzo.
Dobrze, dobrze, dobrze.
O kurwa!
Widziałeś to?
No cię prawie pasywką poskładał te.
Solo bolo dostałem, ale kutas.
Kurwa, solo bola to ja zrobiłem.
Dobra, kurwa, patera.
Nie ma, nie ma flesza, nie ma flesza.
Synapsy to by mi pałę zrobił po tej akcji.
Dobra, ładnie.
Ładnie stopa, pięknie to zagrałeś. Panowie, musimy siebie też wspierać przy dobrych akcjach.
No dobra, pamiętajcie, że to jest kurwa quali, no gramy tym samym składem pewnie Clasha. Już niedługo.
No, ja Clasha chyba w Egipcie będę leżał na plaży.
O kurwica.
Dobra, tobie już odjebało, kurwa. Pięć, pięć dni postreamował,
Od kaski bo odjebała.
No ale co ty mówisz?
zarobił sto tysięcy i już kurwa Egipt mu się bani.
Nie mogę, no i zaraz kurwa dęciaki jebane z YouTube'a będą znowu na YouTubie pisać, że się zmieniłem, jak mnie oglądają godzinę. Nie wytrzymam, no po prostu.
<laughs>
Ty kurwa.
No i chuj, zniszczyłeś mi życie, Vysotzky. Mam nadzieję, że jesteś dumny z tego.
Ty kłopoty Najman nam idzie, trzeba choć tam nam da.
Dobra, spokojnie, kurwa, kłopoty.
Ej, a, a, a ja wiesz co kurwa chłopy mi w klubie mówiły wczoraj? Że jestem nowy ekstentacją, zaraz się skończę. <laughs> I że, i że zaraz nie będę miał z czego żyć. <laughs>
Aha, no on jednak nie dodżował.
O Jezu, kurwa.
Jak ty po tych pięciu dniach to już pewnie nie musisz pracować do końca życia.
Ko. No ta. Ej, dzięki. Nadaja. Dobra, idziemy bota. Ej, zostań, ho, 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 Kamil, chodź, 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 chodź.
No, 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 idziemy.
Pomóżmy.
Ty Rybson, a ty nie jesteś ex-pro player i masz zero dwa? Na ten?
No, jestem emerytem.
Gold Elo?
O kurwa.
Uuuu.
Jeszcze spalam to, kurwa.
Spalasz?
No nie widziałeś jaki haczyk? Dawaj, uciekaj, bo ja go podbijam.
Daj go, walimy go na dziurę?
Co? Nie mam erki, ale... O, jest kalica.
Zobacz, kapustę wpierdalam.
Smacznego, ja tam idę haka dobrego jeszcze do kolejnego dać.
No dawaj, dawaj, hycaj go.
Czy tak ktoś?
No jak będziemy się już.
Co, ktoś coś?
Ciężko. O,
O, e, o,
O kurwa, o kurwa.
prawie, prawie.
fala.
Oj, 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 spokojnie, nic się nie stało.
O.
Zbejtował cię ten Rybson jebany.
Nie, ja po, po prostu zadzwoniłem, bo tam się zastanawiałem, bo nie
Czemu tureta nie wyszło?
<laughs>
widziałem go wcześniej. On się dopiero po czasie pokazał tam.
A ja co się, a co się maksuje drugie na Syndrze?
Chyba W, a to zależy od matchupu może? Chuj wie w sumie.
Ty widzisz, jak ja ich obijam?
Vysotzky, co się maksuje drugie?
E.
Ok.
Ło kurwica, e panowie.
Ty kurwa, ja mam zero dymygy. Albo ona ma siedem dwa, to nie jest botlane. Bot div. W sensie A D carry bardziej.
Nie no, naprawdę, kurwa, Dracula, jakieś wyjdziesz z tej nory, to normalnie liścia, kurwa, dostajesz, rozumiesz to?
Ty cinkrof, ile ważysz?
Ile? Nieważne, mam więcej w mózgu.
Ponad ci kto w szachy przejebał ze mną?
Jesteś podobna waga.
Dobra, Rybson, nie odzywa się jak coś.
Nie, no naprawdę, nie mogę się skupić przez niego. Nie, ale panowie, musimy...
Najlepsze jest to, że graliśmy o pieniądze. I też przejebałeś. Nawet motywacja ci nie pomogła.
Ale... Vysotzky, ja nie chciałem, żeby ci było przykro, ty wtedy tym D, D trzy siedziałeś, rozumiesz? Nie chciałem, żebyś sobie coś zrobił, no ty stary, taki jesteś farmazonian, że to chuj.
No, pomlaskaj se sobie.
Ja ci starałem się fajnie zachować. O kurwa, co on
Czekaj, bo muszę pomóc.
To kurwa Sion gdzieś, no właśnie nie wiem.
wjechał? Ej, pomocy, pomocy! Dobra, S. Nie, od towera.
Ha!
Nie. Ej, ale panowie, musimy być milsi dla siebie, bo dzisiaj śmieszki śmieszkami to jest trening, ale na Clashu nie będzie tak łatwo. Musimy się wspierać.
No dobrze gada. Zobacz, jest tower brany.
Zobacz, co robot robi.
<laughs> Spokojnie, masz to kurwa.
Robot zapierdala golda, pa!
<laughs>
<laughs> Super Kamil, opłacało się!
No nie, kurwa, wszyscy hajs dostaliście. Zobacz, jeszcze killa mamy.
Dobra. I pięćset golda z Kalisty, to jest taki dobry bait na shutdowna.
Jeszcze killa mamy, kurwa.
Tragedia.
Nie, myślałem, że egzekuta zrobi, nie wiedziałem, że przyjdzie, ale chuj, dobrze wyszło.
Ale wiesz, że za Executor ona też expa dostaje, to się nie opłaca tak.
Kutasa dostaje, a nie expa. Przecież ona by nie wiedziała o tym, że ja tam dostałem, kurwa, tego.
Ale no, no gdyby mnie snajpowali, nie? Nie tak serio.
Nie, no nie trolujcie.
Po, nie, tak poważnie, nie, poważnie, no kurwa, no normalnie by to nie, nie stała.
Nie.
Na pewno Sion spingował, ja jestem pewny akurat.
Stała. Zrobisz coś?
O kurwa! Co, a ty coś zrobisz, kurwa?
Dałbym ci stuna, ale chcę, ale... A chcę, żebyś się wyjebał, więc... <laughs>
Dobra, to niezłe, niezłe kurwa przygotowanie, dokładnie. Aaaa! Zajebie ci! Człowieku, może ja ci z pięści nie zajebię, ale z, wiesz, buleta.
Słucham?
G T A, C S jeden na jeden, na
Ty, tu w jego...
Sion idzie z Vel'Kozem.
awki.
To, no dobra, proszę, padawaj dół.
Ciekawe.
Ja już tu dymam do zioma.
Przepraszam, nie chciałem tego powiedzieć. Przybijemy, przybijemy pionę, cinkrof?
No.
No przeżył tym Vel'Kozem, a Klensa gra.
No i no nic, no jest mi przykro bardzo, no ale co mam powiedzieć, no. Mam nadzieję, że...
Ej, on mnie zajebał!
Mam tylko nadzieję, że, że, że Twitch rozpatrzy tą sprawę.
Dobra, dawaj ją.
<laughs>
O, confident.
Nieźle. Rybson, ty chyba streama nie masz, nie? To możesz od- się odpalić. Wszystkich wyjebać, całą trójkę.
Po co? Co? Ja nie, ja nie słuchałem, kurwa, tutaj Teddy coś pierdoli, tutaj współlokator.
Nic, kurwa, no. <laughs>
Dzięki.
Jesteś jeszcze najebany po wczoraj?
Jaka cubę mam, w chuj.
Kamil?
Słucham ciebie.
Taka rozgrzewka, co chyba?
No. Zadecydowałeś, że będzie rozgrzewka, jak tepnąłeś się na topa.
<laughs> Nie, no ale co ty do mnie mówisz, no? Ty jesteś jakimś prowokantem totalnym. Co chłop do mnie mówi?
Kurwa, zostaw mnie.
Dobra, ładnie.
Uj, ile kasy stopa. Nice, ładnie.
A w ogóle masz tak rybson... A nie, ty w sumie nie piłeś dużo, nie?
No. No ale ja, ja dzień wcze wcześniej, wiesz?
Do teraz go trzymam po dwóch dniach.
No nie, wczoraj też wylądowałem trochę.
Ale co, a, a, jak, a jak oceniasz? Było spoko?
Wczoraj tak średnio, szczerze. Ja nie lubię klubów, kurwa, bo tam nie było takiej loży, że wiesz, ciszej było, bo tam...
No ja, stary, ja próbowałem tak, biorę Rybsona ręce, próbuję mu podnieść ręce, a on chuj kurwa, stoi po prostu i wyjebane, no, no niestety. Ale muzyka była spoko, jak, jak korale wjechały, te, te, jak to się nazywa ten takie...
No od młodego Klaksona.
No, zajebisty, kurwa, w klubie jest naprawdę...
Ale poszło mu to wiralem.
Ale...
Chyba to...
Młody Klakson to widz w ogóle, nie?
Hej, ej, a
No.
O kurwa.
widziałeś jak jeden win... Ej, jak widziałeś jak jeden gościu chciał kurwa ta jego rakietę wyczyścić Jinx? <laughs> To taka cosplayerka była na Jinx.
Nie.
I chłop normalnie rakietę chciał jej wyczyścić, czaisz?
Kurwa.
Naprawdę. A tam było tyle ludzi takich, wiesz, yy, widzów, nie?
No ta, kurwa, za bardzo.
Dużo było. Śmiesznie było.
No byśmy kazali się...
A to nic nie jest, ta Kalista to się kurwa za bardzo tu wozi.
Pamiętamy. No to dawaj ją.
Dobra, kurwa, to są golserzy.
Jesteś gotowy?
Trzeba fokus jej zajebać.
Gotowy?
Ciągniesz to...
Gotowy?
Gotowy jestem, żeby haknąć go.
Ale ciężko w Kalista.
Też tak kurwa spociłem.
O, no. Kalista kurwa wkurwia bardzo.
Pierwszy, pierwszy raz content robisz Vysotzky, to chyba <laughs> nie twoja <laughs> broszka.
Kurwa, nawet ja nie robię, tylko za mnie robią.
<laughs> Vysotzky pierwszy raz kurwa tego.
O kurwa, jakie
Powiedziałbym, że...
Dawaj.
kombo. Nie, a ty...
Oj, to moja wina, moja wina, moja wina, moja wina.
Ale zjebałeś tą kulkę, nie? No.
Wiem, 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 wiem. Wiem.
Kurwa, do...
Jak ten stają, to widz, co się podkłada.
No.
Dopiero co mówisz, żeby się nie obrażać, a już chciałem zamknąć mordę.
Kurde, ale słabo się gra, powiem wam, na takich nopków. Trzeba, nie wiem, jacyś lepsi tego, widzowie wys- tego, snajpują nas, co?
Weźcie wszyscy w Q, a co najmniej diamenta musicie mieć.
No weź i te, i te słabe typeczki nie grajcie, bo to szkoda czasu jest, naprawdę, no.
<laughs>
D cztery, no ta.
Kurwa, co, co to się stanęło się?
To jest flex, tak? To jest flex. To jest flexik. Uuu. Ej, ej, z łapki fajnie dobija, od kiedy Riot wprowadził tą pasywkę taką na dobijanko.
Blue jest nasze.
Eee!
Coś jest do rana? Czy o co ci chodzi z tym dobijaniem?
Oni ogólnie chyba jakoś wprowadzili, wiesz, że jakoś kurwa jakoś, nie wiem, jakoś więcej dymygy, ale ja nie wiem.
Ty widzisz, ile jest fragów?
Ej. To jest zadyma.
A z połowę nabiłem.
Ty! Wystarczyło Rybsonowi powiedzi- powiedzieć, że chujowa gra już gra świetnie.
<laughs> Bez kitu.
A jak się dzisiaj siedzi, Kamil?
Mag magiczne słowo Wysockiego
Wygodnie?
Ty!
mi uratowało.
Mi się, mi się kurwa tak wygodnie siedzi dzisiaj.
<laughs>
No, zajebiście jest, kurwa.
A mi dzisiaj w chuj jest, mi dzisiaj jest w chuj niewygodnie, serio. Co myślisz o tych teleportach? Nie wiem, to jakieś dziwne jest.
A to ma...
Riot poddymia chyba.
To wszystko z serialu jest.
To nie jest kurwa jakiś prank?
Nie, to wszystko z serialu jest.
Nie wiem, ale mi się tego nie chce robić, rozumiesz? Że będę musiał znowu się uczyć na nowo.
Ty Poppy do ciebie tu gdzieś leci.
O, pomocy!
Idę, idę, dasz radę?
No.
A K- Kalistę dasz radę pomóc coś?
On jest pod lethality.
Zaraz.
No, witam, witam.
Dobra.
Nieźle. I Herald koniec,
Dobra.
Na dole przypał.
żeby nie grać na tych nobów? Kurwa się nie chce, no.
No ta. Nie no coś...
Takim sionem jebanym.
Nie no coś chopy muszą tego, no bo... A, no nic no.
To mnie oszukałeś na V I P a?
Hukujesz?
Ja każdego oszukałem na V I P a, dziesięć tysięcy osób.
O, to ja mogę zrobić konkurs na VIPka. Dziesiąty VIPek od, dziesiąty subek od teraz wygrywa VIPa.
Do mnie, u mnie co piąty.
Więc zapraszam, se, zapraszam serdecznie do konkursu. Mam nadzieję, że...
Ty! Wczoraj też zrobiłem, ale naprawdę rozdałem te V I P-y.
Ale stary, to tak oddaję. Jak pierwszy raz zrobiłem chyba na dziesiątego suba, to chłopy się nie zorientowały, że pierwsze suby nie dostają tego VIPa. Dopiero później pisali, że ich w chuja zrobiłem.
Ale jaka chujowa ta Syndra.
<laughs>
<laughs>
Kurwa.
Ale co, ja będę zasady tłumaczył? No kurwa, bez przesady.
Dobra, u mnie co, co drugi sub dostaje V I P a.
Ty sorry tam za tą kurwa roślinkę, bo chyba cię kurwa zabiłem nią, ty.
Ja nie wiem, co tu się stało, szczerze to dostałem dwadzieścia ceceków.
Nie no, jebnąłem w roślinkę i wpadłeś do środka.
Dostałem kurwa dwadzieścia ceceków.
Sorka. Dopiero się kapnąłem po chwili, mówię zaraz, przecież my tam nie wchodzimy.
A właśnie, a ty Kamil nie odpalasz live'a?
Dawaj tu.
Luzik Kamil, nic się nie stało.
Na, na razie nie. Nie, nie, nie przygotowałem się kurwa w ogóle jeszcze.
No ta.
Głodny jestem, jeszcze będę musiał coś wpierdolić.
Ale że ty mi dychę wysyłasz, żeby powiedzieć, że jakaś chujowa ta Syndra? Widocznie tak musi być.
To nieźle.
Ty, ja no naprawdę, coś kurwa ci nie poszło, Cinkrof, jak, jak nagranie na Siona dwa piętnaście.
Mi, mi się wydaje, że to kurwa... Dobra, ale już, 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 tam dupka cicho, proszę.
E, kurwa, no ale to nie jest hejt, tylko to jest stwierdzenie faktu, no.
No dobrze, no.
Spokojnie, to jesteśmy w jednej drużynie, kurwa, gramy do jednej bramki.
Ja się cieszę, że twoim rodzicom...
Wiesz, tu chodzi, tu chodzi, kurwa, o impro...
No dobrze, no ja się cieszę, ja się nie, ja chciałem powiedzieć, że cieszę się, że twoim rodzicom wyszedł taki
No co, już, już rodzicom, rodzi... No mów, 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 mów.
E, weź se te blue.
fajny dzieciak, tak? No bo
<laughs> Kurwa.
Mamon!
naprawdę jesteś, jesteś fajny, Maksiu.
Ej, ostatnio, os...
Co jest?
Mamon, bierz blue.
ale ostatnio powiedzieli mi, że są ze mnie dumni, więc
No ale ja nie potrzebuję, bierz, bierz.
No dobra.
ym, masz rację.
Dzięki, dzięki, bierz, bierz.
No i fajnie, no i super.
I tak to ma półtora koła prawie hajsu.
No dobra, no kupi częściej.
Ho, robimy coś tam idzie, co?
Więcej mamy.
Dawaj, pa, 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 o, widzisz to?
No, dasz coś?
Widzisz to? Pa! O kurwa.
Ty kurwa, co takie zlagowane to było?
Mm, wiesz co?
A przeprosisz mnie teraz?
Ty już kurwa nic o mnie nie mów, naprawdę, bo chuj z takim graniem.
A przeprosisz mnie? Za to, co odjebałeś? Czy przeprosisz za to, co odjebałeś teraz?
No kurwa, przepraszam mamę, że ma takiego zjeba, naprawdę, który wszedł w pięciu. Za to mogę przeprosić co najwyżej.
Ale moją mamę czy twoją? Bo to jest ważne.
<laughs>
Nie odbijaj piłeczki mamy.
Ale kurwa, ty zaczynasz z piłeczką mamy akurat.
Ale ja jej nie odbijam, zaczynam i kończę.
No ale kurwa, no to...
Tego, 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 chodź stopa!
Jak wchodzisz na piłeczkę mamy, to odpowiedź jest wymagana.
Dobrze, wow! Dawaj, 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 dawaj. Ty stopa, ty kurwa dobrze grasz, co się stało?
No, odfleszował śmietnik.
<laughs>
Nie, spierdalaj.
Spokojnie, spalany został od razu.
Jest, cały mnie zawsze dobijesz mi.
O tego, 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 tego.
Jeszcze miałem jak coś trinket, znaczy itemy.
Ej, ej, fajny ten Predator vysotzky mi się wydaje na midzie, no bo na bocie to może nie, ale na midzie taki Predatorek?
No ja wiem, grałem na Aniwie z Predatorem, tak mnie rozkurwiło się nie dało.
Właśnie, bo ten damage mi się wydaje, że nie jest aż taka różnica.
A co tam?
On, on, się, on się skaluje chyba w ogóle lepiej niż Elektroklub, wiesz?
Serio?
No.
Naprawdę?
No, tak mi się wydaje właśnie, że to jest najbardziej pojebane.
A to czemu tego nie ruszyli w tym paszu?
Ciekawe. No to to presezon, to oni sobie teraz testują, nie? A wiesz, wiesz na jakich królikach będą testować to? Na mnie. W sensie nie na mnie, ee, na graczach z Leca, kurwa, ja nie idę do Leca.
Więc ja myślę, że to nie, że ty nie idziesz, tylko że nawet ci nie chcą już.
Nie.
Nie, ale ty nie rozumiesz, bo ty jesteś nowy, nie rozumiesz, o co chodzi. Jajks dostałeś na czacie, Vysotzky.
Tak?
O! No.
Na moim nie było.
Powiesz dla Rybson lol podkreślenie zeby przeczytal F B w wolnej chwili?
No ale u ciebie... No u ciebie nie było. <laughs> Nie no, nie mogę, nie mogę mówić brzydko o widzach z YouTube'a, bo oni później komentarze zostawiają niemiłe.
Język.
A tam w subskrypcjach widziałem, że jeden, jeden gościu, który pisał komentarz o mnie, na przykład tam mamę swoją subskrybował chyba na YouTubie, no
Kurwa!
No to wspiera mamy to co?
to...
Dobry właśnie widz.
No fajnie, fajnie.
Chyba nie chcesz powiedzieć, że moi widzowie są z YouTube'a.
No nie wszyscy, ale niektórzy pewnie tak.
E, kurwa! Cinkrof, ja nie chcę mówić.
No.
<laughs> Skąd oni przyszli do siebie? <laughs>
<laughs> Ej, ale jak patrzyłem, to nie wiem, bezpośrednio, w sensie, że od nikogo. Nie wiem, a to są takie, takie grafy wysyłają, nie? Takie mapki, to zobaczymy, gdzie wyląduje.
No masz w statystykach chyba nawet.
Obym tylko nie wyląd- obym tylko nie wylądował gdzieś przy topie, bo, bo to chuj, nie?
<laughs> Czekolad przy Wysockim będzie.
<laughs> W ogóle czaisz?
Nie chcę mi...
Czekolad kurwa jedno słowo powiedział, napisał fit cinkrof.
<laughs> Tak, kurwa!
<laughs>
Jeszcze wziął pierwszą grę, która była najmniej śmieszna.
No.
O kurwa.
Dzięki.
O kurwa, nie traf... Spoko.
Dzięki, kumplu.
Spoko. Trzeba się wspierać.
Ta.
Czy ten Sejm dostanie bana, kurwa?
Sion?
No za co? To są flexy.
No kurwa, a to nie...
Przecież Riot ma wyjebane w te flexy.
Ale a, a, a to nie jest tak, że gramy na...
A nie, nie, Rybson, Rybson, a ty nie rozumiesz, kurwa.
My nie, no.
To nie jest, że on troluje, tylko że my jesteśmy no półkę wyżej od niego i nie daje sobie rady, nie?
Ale nie, nie, chodzi o to, że... Bo Flex są super zjebane, dlatego nikt nikt nie gra, bo grając w piątkę możesz grać na gości, co grają solo wszyscy, kumasz?
Tam, tam nie, wcale nie musisz pięciu premade'ów.
No.
No tak, czym miałby dostać bana?
Ale zazwyczaj dobierają tam, jak grają duo.
Starają się, starają się.
No, no, no. No teraz mamy chyba duosów. Yy, A D C to.
W ogóle jest jeszcze taki y, trybik jak y, Urfik? To działa cały czas, czy nie?
Nie, to, to jest ten, nie?
Kurwa, ale oszuści.
Rotacyjny.
Nie ma Urfika, bo Urfik był długo teraz.
We, według mnie... Po... Ej, ja bym chciał, żeby wprowadzili po prostu taki, wiesz o co chodzi, yy, Urfy, ale z rankingiem. To byłoby zajebiste, czy nie? Może nie? Ja
Nie, bo...
Dobra, mutuj się, kurwa.
bym sobie pograł takie coś.
<laughs> Jaki chujowy pomysł.
I, i, jest coś takiego, że ten, y, takie wykresy są, które pokazują, y, jak, ile ludzi gra dany tryb.
No dobra, to już nic nie mówię.
I z, i z Urfami jest tak, że dużo ludzi gra na początku, a potem to, totalnie nikt ich nie gra.
No dobra.
A teraz...
Z każdym razem.
Jaki jest najbardziej popularny tryb? Ja na przykład takiego...
Aram.
Y, Bli-, Blitz chyba, a Aram, no. I potem jest, potem jest Blitz.
<laughs> Arama to wszyscy.
No, aramy, aramy.
<laughs> Ale ja...
Blitz mógłby zostać na, na stałe, to jest zajebisty trybik.
Co to był Blitz?
A co to jest Blitz?
Co to był Blitz?
No, że tak jakby kurwa, że ten Nexus wstaje w czternastej minucie.
Taka dziwna mapa chyba.
A pamiętacie coś takiego jak Dark Star Thresher, ten, ten event?
O, to to dojebane było w chuj, no.
Mi się wydaje, że to było najlepsze, kurwa, ze wszystkich.
Ale właśnie to, to najmniej ludzi grało. <laughs>
Ej, a jakbyście mieli wymyślić jakiś tryb, to jaki to byłby? Masz, masz jakiś pomysł, Rybson?
O kurwa. Ty, dostałem golda jeden z bomby!
No, cho-, ja bym... Ja bym